Dzień dobry z Krakowa. Dziś zaczynamy z przytupem. Do dzieła, Archimedesie, co dla nas dziś przygotowałeś? Znów coś o płazach? Raz, dwa, trzy, oddajmy głos Archimedesowi z Syrakuz. Ileż twierdzeń geometrii, które z początku wydawały się niepraktyczne, zostało z czasem pomyślnie zastosowanych. Ileż rzeczy, które dziś uważamy za abstrakcyjne albo oderwane od rzeczywistości, okazuje się z czasem fundamentem praktyki. Geometria była kiedyś czystą grą intelektu. Pitagoras czy Euklides tworzyli twierdzenia dla samej radości tworzenia. Proszę sobie wyobrazić. Kto by pomyślał, że twierdzenie Pitagorasa stanie się później podstawą budowy mostów czy obliczania trajektorii rakiet? To, co początkowo wydaje się być czystą abstrakcją, może z czasem okazać się praktycznym narzędziem potrzebnym do życia. Archimedes przypomina, że teoria wyprzedza praktykę. Twierdzenia, które wydają się być bezu- bezużytecznymi zabawami umysłu, mogą czekać stulecia na swoje zastosowanie. To lekcja pokory wobec poznania. Nie zawsze wiemy, co okaże się cenne i przydatne. Abstrakcyjna prawda potrafi po czasie okazać się najbardziej praktycznym narzędziem. Jakieś konkrety by się przydały, prawda? Chociażby właśnie dźwignia i prawo wyporu. Archimedes odkrywał kierowany czystą ciekawością, a potem na ich podstawie budowano maszyny oblężnicze, statki i systemy wodne. Cała geometria nieeuklidesowa najpierw wydawała się matyczną, matematyczną fanaberią, a bez niej nie byłoby ani satelitów, ani G P S-ów i tak dalej. Teoria liczb. Gauss czy Euler zajmowali się czystą matematyką, która nie miała zastosowań. Natomiast dziś ich równania są podstawą kryptografii i bezpieczeństwa bankowości internetowej. Nieźle, prawda? Powtórzmy. Ileż twierdzeń geometrii, które z początku wydawały się niepraktyczne, zostało z czasem pomyślnie zastosowanych. Archimedes uczy, że nie należy odrzucać tego, co wydaje się bezużyteczne. Dzisiejsza zabawa intelektualna może stać się jutrzejszą rewolucją w świecie techniki, polityki czy sztuki.
To, co wydaje się czystą teorią, bywa właśnie najbardziej praktyczne, tylko że w innym horyzoncie czasu. A taka mikrofalówka, proszę Państwa. W latach czterdziestych amerykański inżynier Percy Spencer pracował nad magnetronami, lampami elektronowymi wykorzystywanymi w radarach wojskowych. Podczas testów zauważył nagle, że batonik czekoladowy w jego kieszeni roztopił się. Jak głosi anegdota, zaintrygowany wziął garść ziaren kukurydzy i położył blisko magnetronu. Ku zaskoczeniu wszystkich w laboratorium powstał pierwszy popcorn z mikrofalówki. Albo takie zapięcie na rzepy, wynalezione przez szwajcarskiego inżyniera, który podpatrzył, jak rzepy łopianu przyczepiają się do psa. Najpierw oczywiście traktowano ten wynalazek jako fanaberię, ale później rzepy trafiły do przemysłu kosmicznego, a dziś są wszędzie. Każda matka przedszkolaka wie doskonale, że rzepy to wynalazek na miarę penicyliny. Albo taka folia bąbelkowa, stworzona pierwotnie jako tapeta dekoracyjna. Dopiero później odkryto jej genialne zastosowanie w pakowaniu i w transporcie. Kto podczas przeprowadzki pakował w nią kieliszki, ten wie, jak jest niezastąpiona. A takie żółte, samoprzylepne karteczki post-it, ten klej na nich powstał jako nieudana próba stworzenia supermocnego kleju. No, nie wyszło. I zamiast tego zrodziła się idea żółtych karteczek, które stały się symbolem biurowej kultury. Można by tak bez końca. Ale ja już kończę swój spacer z Archimedesem. Przykłady mikrofalówki czy inne, które dzisiaj przytoczyłam, pokazują, że ludzki wynalazek nigdy nie jest zamkniętym etapem. Nigdy nie jest zamknięty w granicach pierwotnego przeznaczenia. To, co wydaje się porażką, na przykład klej, który nie klei, może nagle stać się początkiem zupełnie nowej historii. W tym sensie życie przypomina laboratorium. Tworzymy coś z jedną intencją, a przypadek i czas nadają temu inny, często ważniejszy sens. Filozoficznie można powiedzieć, że praktyczność nie zawsze jest dana od razu. Praktyczne zastosowanie przychodzi czasem z czasem. Często dopiero historia, kontekst i spojrzenie innych czynią daną rzecz pożyteczną. To lekcja dla życia. Nie wszystko, co robimy, musi od razu przynosić efekt.
Czasem coś, co dziś wygląda na stratę czasu, okazuje się po latach bezcenne, jak hobby, zapomniana notatka czy niepraktyczna pasja. To, co dziś wydaje się cieniem, jutro może stać się światłem. Do widzenia, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnym spacerze.